Jak się panu podobało spotkanie w Bielsku? Jaki był odbiór tego spotkania wśród mieszkańców?
Spotkania w bibliotekach są zawsze bardzo miłe, dlatego że no to czytelnicy książek zawsze są jakby miłymi ludźmi i odpowiednio wyedukowanymi. Natomiast te moje spotkania takie autorskie jakby z tymi czytelnikami w bibliotekach zawsze zostawiają bardzo miłe wrażenie, dlatego że no ci ludzie są pozytywnie nastawieni do książek, do autora i to jest bardzo sympatyczne. A tutaj no, widać było mnóstwo pytań, te miłe, inteligentne twarze, które no, ze mną grały w tym całym spektaklu, zadawały pytania, czy też odpowiadały na moje pytania, no to jest zawsze bardzo sympatyczne. I właśnie biblioteki jakby koncentrują wokół siebie te osoby o takich predyspozycjach umysłowych, właśnie takich czytających, zainteresowanych światem i to jest, myślę, bardzo dobre.
Opowiada pan o ptakach z pasją. Wcześniej na spotkaniu mówił pan, że nigdy pan nie był ani jednego dnia w pracy. Czy zajmowanie się ptakami jest, czy naprawdę czuje się pan tak, jakby nigdy nie był w pracy? Czy to jest aż tak wielka pasja i tak przyjemna dla pana jednak praca?
No, praca jest wtedy, kiedy robi się coś dla pieniędzy, natomiast całe moje życie jest podporządkowane pasji, więc robię coś dla przyjemności, dla pasji, więc stąd twierdzę, że nie przepracowałem w życiu ani jednego dnia i jest to możliwe.
Chciałem zapytać także o Puszczę Białowieską. Teraz temat w całym kraju jest bardzo żywy, a tutaj dla mieszkańców Bielska Podlaskiego no to jak najbardziej, ponieważ to jest w niedalekiej odległości. Jakie jest pana zdanie na ten temat? Czy warto tą puszczę zostawiać w takim stanie naturalnym, czy jednak dokonywać pewnych wycinek i dopuszczać do pewnych interwencji?
Są tak jakby dwie strony medalu. Z jednej strony ludzkość nie wymyśliła lepszego budulca niż drewno. Do wszystkiego, do mebli, do domów, do mostów, wszelkich konstrukcji. Więc to drewno jest nam potrzebne. Ale z drugiej strony no, mamy taką perełkę jak Puszcza Białowieska, no, która powinna być jednak w miarę chroniona. No, nasi okupanci, czy Rosjanie, czy Niemcy, no to cieli, wyrzynali na potęgę, żeby jak najwięcej pozyskać. Myślę, że sami nie powinniśmy tego robić. Z paru względów. Ta puszcza ma około 10 tysięcy lat. Powstała w efekcie, znaczy po ostatnim zlodowaceniu. Na początku były to takie borealne krzewinki, coś tam rosło, jakieś wierzby, potem jakieś brzozy, świerki na glebach uboższych, wilgotniejszych, sosny na suchszych, piaszczystych. I jakoś tam puszcza sobie się rozwijała przez te 10 tysięcy lat. Człowiek sobie w niej żył, coś tam pozyskiwał, no bo zawsze pozyskiwał. Natomiast gleba w tej puszczy jest coraz bogatsza. Ta gleba już jest glebą na tyle bogatą i grubą, gruba warstwa jest tej gleby, że ona jest bardziej dla dębów, dla lip, dla jesionów, dla klonów, dla jaworów, zupełnie dla innych drzew.
Te stanowiska, które wcześniej mogły się nadawać dla sosny czy świerka, bo były ubogie, to w tej chwili siewki sosny czy świerka nie wygrywają konkurencji z innymi roślinami. Wypadają, po prostu słabną i wypadają. A gleba jest na tyle bogata, że ten las borealny, świerkowy bór przekształca się powoli w las mieszany, w las liściasty, bo to jest normalna kolej rzeczy. Tak podzieje się ewolucja lasu i ta gleba się rozwija i las musi się do niej dostosować i się zmienia. Więc walka z tym procesem sensu nie ma. Natomiast no, z całą pewnością tam cała masa ogromnych martwych świerków, tak, gdzie można, powinny być może zostawione tam, gdzie są rezerwaty, czy też miejsca, gdzie chcemy mieć rezerwaty. Być może należy zostawić to w przyrodzie i poobserwować, co się będzie działo, jak to się będzie przekształcało. Ale na pewno coś trochę można uszczknąć z tej wielkiej masy drewna, choćby na opał. Więc no, tutaj myślę, że jakiś kompromis jest potrzebny. Natomiast z całą pewnością wycinanie wszystkiego, co stoi martwe, będzie bardzo dużą blizną później na tej puszczy. Zostawienie, no, żeby poobserwować naturalną sukcesję, myślę, że ma większy sens, dlatego że ta gleba kształtowała się z martwego drewna. Te drzewa, które spadały, rozkładane były przez grzyby, przez owady, one tworzyły tę glebę. Jak my będziemy to drewno usuwać z tego lasu, powstrzymamy naturalny proces. Więc wydaje mi się, że gdzieś jakiś kompromis jest potrzebny. Na pewnych przestrzeniach zostawić to wszystko naturalnym procesom i obserwować te procesy, opisywać, dokumentować. No ale coś tam można na pewno uszczknąć z tej potężnej masy drewna na potrzeby ludzi, no bo póki co ludzie lepszego budulca i lepszego materiału do opału nie wymyślili.
Dziękuję serdecznie.
Dziękuję.